Ten szósty półmaraton bytomski.
Cześć, witajcie, witam Was na szóstym półmaratonie dąbrowskim. W zeszłym roku też byłam, w tym roku jest taka sama fajna atmosfera.
Drodzy Państwo, ważna informacja o patronacie nad tym półmaratonem, szóstym już półmaratonem bytomskim.
Myślę, że tyle samo uczestników, też około tysiąc dwieście na półmaraton i sześćset na dziesięć kilometrów.
Dziękujemy prezydentowi miasta Bytomia, Damianowi Partyli, za objęcie honorowym patronatem tegoż półmaratonu.
No dobra, na razie wystarczy.
Wśród... Jeden! I ruszyli. Drodzy Państwo, ponad tysiąc pięćset osób. Przypomnę, na się serdecznie tych, którzy przyjechali do Bytomia z różnych stron kraju, z północy i z południa. Są także z nami trzej Kenijczycy. Pozdrawiamy panie, pozdrawiamy panów, pozdrawiamy tych, którzy na wózkach, ale także Nordic Walking dziś w ten sposób pobiegną dziesięć i pół kilometra. Biegnie także dla Karola rodzina z wózkiem, z dzieciakiem. Super rodzinne bieganie. Witamy i pozdrawiamy wszystkich uczestników, którzy biorą udział w tym półmaratonie. Trzymamy za was kciuki, dużo sił, dużo serca w was. Wiemy o tym i wiem, że spotkamy się wszyscy na mecie za kilkadziesiąt minut. Przypomnę, na dziesięć i pół kilometra to jedna pętla. Na pół, e, odcinku półmaratonu ponad dwadzieścia kilometrów to dwie pętle niełatwej trasy.
Jesteśmy nadal na półmaratonie bytomskim. To już jest sama końcóweczka.
I jest ostatni zawodnik. Już za chwilę tej trasy.
I właśnie dobiega ostatni zawodnik.
Jest ostatni uczestnik.
A otwarcie
I ty jesteś zwyciężczynią. Czekamy, dasz radę. Siedem minut zostało. Bytom, miasto Byta ostatniego uczestnika. Dasz radę, bierzesz udział w losowaniu. Śmiało, spokojnie, siedem minut zostało.
po godzinie czternastej nastąpi otwarcie tras ulic w Mielowicach.
Gratuluję, gratuluję, brawo.
A Państwu dziękujemy za wyrozumiałość i cierpliwość.
Pokonać was całości, brawo.
Wielkie wydarzenie sportowe także promujemy Mielowicach.
Proszę Państwa,
Brawo dla Michała, brawo dla Pani.
to już jest koniec.
Wielkie brawa dla nich, wielkie brawa.
Jesteśmy, proszę bardzo.
I są na mecie.
Dziękuję bardzo wszystkim. Teraz zapraszam wszystkich przed scenę. Mój był pierwszy. Zobaczcie, jak jestem zdyszany.
Raz jeszcze dziękujemy firmie za i medyczni.
Dziękujemy służbie mundurowej.